Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest The Legend of Zelda A Link's Awakening i jesteśmy w wieży Orła, czy tam w Orlej wieży, można by było to też tak przetłumaczyć. I próbujemy zrozumieć, o co chodzi z tymi porąbanymi zagadkami, zwłaszcza z tą kulką, która jest dosłownie do niczego. A przynajmniej na razie do niczego nam nie pasuje. Znalazłem przełącznik, tylko nie jestem pewien, co on mi da. Wychodzi na to, że na razie nic, więc z powrotem go przełączę i spróbuj, spróbujmy się stąd wydostać tam piętro niżej. Aha, tego już nie przesunąłem, nie przesunąłem, a jednak. Gdzie my w zasadzie jesteśmy? Tu jest ta kulka. A, tu jest przejście, do którego się nie dostanę, więc na razie jedyne, co mi zostaje, to zejść faktycznie na dół, ewentualnie kombinować z tą kulką. Na kulkę nie mam żadnego pomysłu, więc myślę, że spróbujemy się dostać do tej skrzynki jakoś. Zwłaszcza, że powinno nam się to jakoś udać. Tylko pytanie brzmi jak? Może właśnie chodzi o te pomieszczenie? Spróbujmy. Dobra, udało nam się przetrwać atak płytek. I tutaj nic nie ma. Tutaj mogę co najwyżej odsunąć to. Mogę spróbować spaść tu. O. Dobra, w ten sposób mi się udało to zrobić. Ale nadal nie jestem w stanie dostać się do skrzynki. Spróbujmy więc pójść dalej w tym kierunku. Być może będzie tu gdzieś przełącznik, a być może nie. E, póki co takowego nie widzę. Ho. Nie. Tutaj mógłbym się próbować tam dostać, ale to mi nic nie da. Więc nie, no zostaje nam jedynie to miejsce tutaj.
I teraz będziemy mogli dostać się do skrzynki. Jednak się udało. Dobra, co jest w skrzyneczce? Dziób. Eee, nie wiem, czy nie będziemy musieli skorzystać z jakiejś podpowiedzi, ale jednocześnie nie wiem, gdzie była jakaś podpowiedź. Eee, tutaj widzę, że się nie dostanę. Kirby, odsuń się. Eee, być może dostanę się tędy gdzieś. Chyba że właśnie tutaj mogę coś zrobić jeszcze. Huh. Mam taki pomysł. Nie wiem, na ile mi jego realizacja wyjdzie. Jeżeli się nie mylę, jednak się mylę, miałem nadzieję, że będzie można przeskoczyć na tamte niebieskie i się tutaj dostać. W sumie można się dostać na ten piedestał, tylko to mi też nic nie da. Huh. Dobra, widzę zsuwkę. Zeskocz z podłogi piętro wyżej, by dostać się do... Huh. By dostać się do skrzyni, trzeba zeskoczyć z podłogi piętro wyżej. Z piętra z wyższego piętra, jakkolwiek. E, I cokolwiek. E, spróbujmy w takim razie dostać się właśnie na jakieś wyższe piętro i zeskoczyć niżej. Być może dostaniemy się do jakiejś skrzynki, która jest nam w tym momencie potrzebna. A tutaj raczej nie. Chyba że to w ogóle stąd mam się dostać. Fu. Jeżeli się nie mylę, to to mnie przeniesie do tego pomieszczenia tutaj. Tutaj nic nie było. Okej. Okay. Jeżeli spadnę tu, spadam na tą strefę. Huh. Potrzebuję się dostać w takim razie tutaj. A tu jest zejście, dobra. Spróbuję właśnie wrócić do tego zejścia w takim razie. A, najszybciej będzie po prostu spaść piętro niżej i się tam przejść. No i mamy otwarte drzwi na górę i stąd jest przejście na dół. Tak. Mapa mnie nie oszukała.
Eee, to by było na tyle z tego pana. No i za to małe zwycięstwo dostaliśmy jeszcze kluczyk. Eee, no i oczywiście wróżkę, która nas tutaj podleczy. Dobra, tutaj drugi kluczyk widzę. I żeby się tu dostać, trzeba rozbić tą ścianę. Ojej. Eee, pewnie można przerzucić bombę już teraz. Albo i nie można. Trudno się mówi. A gdzie mnie to wyprowadziło? Tutaj. Ja potrzebuję się dostać tutaj. Oznacza to, że musimy jakoś... A, ho, ho, ho. Może trzeba wejść piętro wyżej? W sumie właśnie, tutaj nie zwiedziłem tego kawałka. Mam ten klucz, mogę się też dostać tutaj, ale nie widzę powodu, dla którego miałbym to robić. Um, dobra, czyli tutaj te drzwi są otwarte. I mogę wskoczyć się na niebieskie kamyczki, przejść po nich i dostać się gdzieś dalej. Okej, tu mnie jeszcze nie było. I widzę, że może mi się mój kluczyk już przydać. O, zneutralizowałem gnoja. Tylko to i tak mi nic nie daje. Dobra, muszę jakoś wykminić, jak mam przełączyć e, kryształy bez... Dobra, ten też jest zneutralizowany. Tutaj chyba nic więcej nie ma w tym pomieszczeniu. Okej. Okay. Spróbować mogę wskoczyć tam, ale nie wiem, czy mi się to uda. Ho, ho, ho. Tu był faktycznie ten kryształ jeszcze przy teleporcie. Ja kompletnie o nim zapomniałem. W ogóle, gdzie ta dziura prowadzi? Yy, nie, tutaj mi to nie pomoże.
W sumie mam wielki klucz, mógłbym tylko kombinować, jak dostać się do bossa, zamiast szukać skrzynek. Choć nadal mnie zastanawia ta kula dziwna, która tam była na początku. I nie mam pojęcia, co można byłoby z nią zrobić, żeby miało to sens. O. Nie, tu się pojawia drugi problem. Ja tu teraz nie wskoczę. Jak to jest przełączone. Hmm. Żeby jeszcze ta mapa pokazywała te przeskakujące ścianki. Dobra, cel, żeby dostać się tutaj, do tego miejsca. Myślę, że jest to najrozsądniejsza opcja w tej chwili, bo nie mam innych pomysłów. A tam wyglądało na to, że najłatwiej będzie nam się dostać. To było te piętro? Tak, to było te piętro, tylko że się i tak tędy nie dostanę. Muszę zejść piętro niżej. I jeżeli dobrze pamiętam, to było tutaj gdzieś. Tak, możemy dostać się na górę i zastanowić się, jak dostać się na drugą stronę. I mamy sowę tutaj. Może sowa podpowie. Zagadka jest rozwiązana, gdy filary upadną. Czy gra nam sugeruje w tym momencie, że mamy rzucać tą piłeczką w filary? Bo widziałem parę tych filarów e, faktycznie i w sumie to by mogło mieć sens. Huh. Na przykład tutaj jest filar. Gdzie jeszcze może być filar? Bo fajnie, że znalazłem jeden. Przydałoby się ich jednak trochę więcej. No w sumie nie były jakoś tak na poszczególnych piętrach czy coś. Czy mogę spaść z kulą? Nie mogę spaść z kulą. Dobra, jest on tutaj i gdzieś tutaj była kula. Dobra, wygląda na to, że nie tutaj. Z powrotem ją przeniosło w to miejsce. Mogę na pewno przechodzić między poszczególnymi...
pomieszczeniami, tylko czy mogę przechodzić, jeżeli są drzwi, które mają konkretną ramę. Bo to też jest dość e, ważne. Właśnie, tutaj na przykład mogę przepchnąć ten klocek w tym kierunku. I mogę dostać się tu, ale tutaj nie mogę się dostać już. Tędy? Też nie. A, dobra, czy mogę to znieść piętro niżej? Nie mogę znieść tego piętro niżej. Okej. Obstawiam, że to też jest filar dodatkowy, bo były cztery, tak? To znaczy, by, wiem o, o lokalizacji trzech, czyli ten, ten i ten. E, tutaj zapewne będzie w takim razie czwarty i wiem, którędy już piłkę trzeba by było przenieść w takim wypadku. Trzeba by było ją przenieść tutaj. Trzeba by było ją przenieść tutaj, stąd tutaj i wtedy tutaj można ją popchnąć, tylko tutaj przerzucić. Zostaje tylko kwestia tego przejścia tutaj. Dobra, chyba rozwiązałem zagadkę. E, muszę się dostać do kuli. Dobra, plan jest taki, że teraz kulę przerzucam tu i muszę jakoś się dostać do tego pomieszczenia naokoło. Pytanie brzmi tylko, jak? I dobrze by było nie wpadać w kolce co chwila. Dobra, przejście tutaj jest otwarte. Zostało przejście tutaj. Czyli jeżeli zejdę schodami, to kula zostanie w tym miejscu, w którym była? Na to wygląda. Dobra. Eee, to jest o tyle dobrze. Już nie bić mnie. I gdzie ja chciałem się dostać? W sumie najszybciej byłoby faktycznie dostać się tutaj. Tylko pytanie brzmi... Właśnie, ja się na razie tutaj nie dostanę. Muszę przełączyć kryształy. Dobra, teraz mogę wejść tutaj i... Co muszę zrobić? Myślę, że przeniosę się tu. Potrzebuję bomb. I właśnie tutaj mogę postawić tą bombkę. E, dzięki czemu rozbiję tą ścianę i będę mógł się przedostać niżej i niżej.
Dobra, mogę to otworzyć. Teraz pytanie brzmi, czy mogę to otworzyć? Gdzieś tutaj. Nie chyba. Okej. Do skrzynki mogę się dostać bezproblemowo już. Bomby. Dobra, i dostałem się tutaj. Tylko nie to chciałem. Chciałem wrócić tam do tej skrzynki. W sumie mogę to nadal zrobić, tylko w drugą stronę. O ile... Nie no, tu nie mam gdzie się przyczepić. No właśnie. I w tym momencie możemy zniszczyć kolejne dwa, pi- dwa filary. Do jednego chyba wystarczy podejść, jeżeli się nie mylę. Możesz ty stąd się usunąć, dziękuję. Chociaż nie, nie wystarczy do niego podejść. Eee... Ho, ho, ho. Dobra, na pewno muszę ten wrzucić tutaj. Piłkę. Ja sobie już tutaj zaczeka, żeby zniszczyć tamten filar. A, tylko... Nie, dobra, będzie git. Będzie tak, jak ma być. Otworzę sobie od razu te przejście. Choć nie wiem po co jeszcze. E, tutaj mogę przeskoczyć. Dobra, i teraz e, spróbuję przerzucić... Nie da się przerzucić tutaj. E, ale dobra, zaraz ogarniemy ten ostatni klocek, tylko muszę ją z powrotem przytargać w odpowiednie miejsce. Dobra, kulka zdobyta znowu. I problemem jest, żeby przenieść ją tutaj. Możecie zniknąć.
Gnoju. Dobra. No wy... Wypadł stamtąd. I teraz, żeby to zrobić, ja w sumie zostawię tą kulę tu, sam wejdę od góry, wypchnę te klocki i będę mógł ją wnieść, żeby rozwalić kolejny filar i tym samym rozwiązać zagadkę. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to były wszystkie filary już. Jeżeli nie, to trochę lipa. O, dobra, coś się zadziało. O. Dobra, widzę, że czwarte piętro zmieściło się w trzecim. I myślę, że zwiedzimy je już w następnym odcinku, więc dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niedługo, gdy wreszcie pójdziemy na bossa tejże świątyni, tej wieży upierdliwej. Na razie!